Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Sebastian Kowalczyk, pewnie część z Was mnie zna z mojego kanału na YouTubie Wędkarstwo Sebastian Kowalczyk, na który serdecznie zapraszam, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o nowym wydaniu Wiadomości Wędkarskich, numer 11, listopadowy, do którego zachęcam. A jak już tu jesteśmy, to opowiem Wam o tym, czym się zajmuję tu między innymi, bo zajmuję się bardzo różnymi wieloma rzeczami. Moim konikiem to internet, pewnie jak wielu z Was zauważyło, ale tutaj w Wiadomościach Wędkarskich prowadzę dwa działy. Pierwszy dział to jest Galeria Łowców. Tak to wygląda. I w takim dziale możecie się znaleźć, jeśli zgłosicie do nas medalową rybę. O tyle to jest fajne, że to są nawet nagrody, możecie wygrać jakąś nagrodę. Nagrodę funduje firma Konger. Drugi dział, mój taki stały, którym się zajmuję, to jest dział, moi drodzy, rekordy na plan. No właśnie, tutaj zawsze jest na początku taki wstępniaczek, który pisze. Zwracam uwagę na różne ciekawostki, opisy których ryb warto przeczytać, bo tutaj w rekordach na plan zawsze mamy zaznaczone wagę i długość ryby. Wiem, że Wam się nie podoba, że trzeba rybę zważyć, ale tak jest na całym świecie. Długość ryby jest to dodatkowa informacja. No i potem jest oczywiście przynęta, łowisko, jaka faza księżyca i tak dalej, i tak dalej. No i to są cenne informacje. Ja wiem, że wielu wędkarzy to śledzi, bo na podstawie tego można nawet statystyki jakieś robić. I wiem, że niektórzy tak robią. No dobrze, ale muszę Wam troszeczkę więcej o tych rekordach na plan opowiedzieć, bo tak, rekordy na plan przejąłem bodajże w 2015 roku. Jak to wyglądało wcześniej? No wcześniej to wyglądało tak, że było bardzo dużo zdjęć ryb na tle meblościanek, glazur. Były nawet zdjęcia robione w łazience, to straszne, ale tak było. Ja się tutaj starszych kolegów pytałem, dlaczego tak jest. No i starsi koledzy powiedzieli mi następujące słowa, które ja zresztą czasami powtarzam. Jacy wędkarze, takie wiadomości wędkarskie. No tak, większość wędkarzy zabiera ryby i tu nie ma co w ogóle się czarować, że jest inaczej, bo nie jest inaczej, tak właśnie jest. Ale oczywiście my nie musimy tego wszystkiego pokazywać. Możemy pokazywać tylko ryby, no tak w ich naturalnym środowisku, na tle wody i tak dalej. I ja staram się tak dobierać te zdjęcia, aby właśnie nie było fotek tam w kuchni, ani ryb w zlewie i tak dalej, jak to było kiedyś i na co narzekaliście. Zresztą zauważyłem, że część z Was nie czyta w ogóle wiadomości wędkarskich i dalej tak Jak zacięte płyty, niektórzy piszą, że a, bo tutaj są zdechłe ryby, tutaj zawsze w wiadomościach wędkarskich. No nie, od paru lat tych zdechłych ryb nie ma. Oczywiście nie gwarantuję, że wszystkie ryby, które są na tych zdjęciach, są żywe, bo <laughs> tego się nie da sprawdzić. Tym bardziej, że niektóre zdjęcia, na przykład nie wiem, czy tutaj takie zdjęcie znajdę, ale myślę, że jakieś znajdę, poczekajcie, bo nad tym się zawsze bardzo długo zastanawiam. Bo zdarzają się takie zdjęcia, na przykład, że jest jakiś człowiek z karasiem albo z linem i on jest na tle na przykład żywopłotu. Ja się wtedy zastanawiam, kurczę, czy on te zdjęcie zrobił. No to na przykład takie zdjęcie jest chyba na tle żywopłotu. Ja się zastanawiam, czy ten wędkarz zrobił te zdjęcie na tle żywopłotu, bo ten żywopłot był nad wodą, bo tak mogło być, no nie mi to oceniać, czy to jest żywopłot u niego w ogródku. No tak zawsze staram się wychodzić z takiego założenia, że to jest jednak żywopłot nad wodą jakiś, bo może tam są jakaś infrastruktura na przy brzegu albo coś. Druga rzecz to, że czyjegoś zdjęcia nie opublikujemy z rybą, bo ta ryba na przykład jest sfotografowana w kuchni, to nie znaczy, że ta osoba nie dostanie medalu. No prawo jest jakie jest i prawo jak do tej pory pozwala nam na zabieranie ryb, więc dlaczego my tych medali mamy nie przyznawać? Następna sprawa jest taka, że ja bardzo walczyłem o to właśnie, aby nie publikować takich zdjęć na tle tych meblościanek robionych gdzieś przed domem i tak dalej, i tak dalej. No to wręcz był taki mój punkt honoru, no aby, no, bo jak to jest mój dział, ja się pod tym podpisuję, to chcę, aby było tak po mojemu, tak jak wszyscy wędkarze by chcieli na Facebooku. No tylko się tak zastanawiam, czy to wszyscy wędkarze tak chcą, bo zauważyłem, że jak zniknęły te wszystkie zdjęcia z tych ryb takich, no widać, że już zamordowanych, to nam bardzo spadła ilość zgłaszanych ryb, naprawdę. I strasznie ta ilość zgłaszanych ryb spadła. W pewnym momencie ja się zacząłem bać, że w ogóle te rekordy na plan przestaną istnieć. No niestety, no większość wędkarzy te ryby morduje. No nie oszukujmy się, tak po prostu jest. Na całe szczęście, od czego mamy internet, pewnie wielu z Was zauważyło, że mamy całkowicie odnowioną i świeżutką stronę Wiadomości Wędkarskich, portal wiadomosciwędkarskie.com.pl i za pośrednictwem tego portalu możecie tutaj zgłosić swoją medalową rybę na tle wody. Oczywiście no, musi być zważona, bo wielu z Was w ogóle wysyła tylko, no, nie może być sama długość, musi być ryba też zważona.
Ale te rekordy na plan, dzięki temu, że można właśnie zgłaszać ryby za pośrednictwem internetu, moi drodzy, znowu odżyły, z czego się bardzo cieszę i bardzo Wam za to dziękuję. Znowu odżyły i mam coraz mniejsze problemy właśnie z tymi zdjęciami na tle meblościanek, gdzieś w łazienkach robionych i tak dalej. A co do wydania, to jeszcze raz Was wszystkich zapraszam do lektury. Jeszcze raz Wam wszystkim dziękuję, że te rekordy na plan nam się tak pięknie znowu rozrastają. Dzięki temu mam kupę roboty, piękne zdjęcia, piękne ryby. I jeszcze raz Was zapraszam do zgłaszania. Link oczywiście do formularza, który jest u nas na portalu, tutaj będzie bezpośrednio pod filmem, więc jeśli złowicie jakąś fantastyczną rybę, jeśli macie ją zważoną, zachęcam Was do tego, aby sobie kupić małą wagę elektroniczną i sobie te ryby ważyć. A, jeszcze, ale ważna rzecz. Pamiętajcie, aby zmieniać funty na kilogramy, bo potem przychodzą takie zgłoszenia, boleń 63 cm, prawie 4 kg ważył. No nie, nie, nie. Bardzo często właśnie Wam się myli, podajecie wagę w funtach, my to musimy weryfikować. Pamiętajcie, przestawiajcie na kilogramy. No i zgłaszajcie do nas te piękne ryby. No i to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Hej!